Cześć, witamy ponownie z materiałem Ra. Dzisiaj powiemy, dzisiaj chcemy powiedzieć, co Ra mówią o planetach w naszym Układzie Słonecznym. Niewiele tego jest, tylko kilka planet Ra omawiają. Dlatego też będziemy się dzisiaj posiłkować innym materiałem, również z szóstej gęstości, mianowicie Kasjopejanami, czyli też przekaza-, przekazami channelingowymi istot szóstej gęstości. I chyba są to jedyne dwa źródła na naszej planecie z szóstej gęstości, z tak wysokiej gęstości, które próbują przekazać nam <clears throat> tak złożoną wiedzę. Dobrze mówię, bo chyba nie ma więcej szóstych gęstości, żadnych istot, które przekazują.
No ja bym jeszcze dodał Plejadian Marcina, a, a szczególnie jej pierwszą książkę i to zostało potwierdzone przez Cassiopean jako wiarygodne źródło. Kolejne dwie książki, a pierwsza książka, czyli Zwiastun Świtu. Kolejne dwie książki już zostały, z, no, że tak powiem, z dystan- Cassiopeanie się z dystansem do nich odnieśli, ale Laurze, czyli osobie, która channelingowała Cassiopean, zalecili do czytania Zwiastunów Świtu.
No tak, tylko że to jest jedna książka, załóżmy, że to jest też źródło z szóstej gęstości, ale Barbara Marciniak no, no w zasadzie napisała trzy książki, ale ta jedna książka niby jest przekazem z szóstej gęstości. Czyli no powiedzmy, że mamy trzy źródła, z tym, że no Ra, pięć tomów, Kasjopejanie, no nie wiem, to dwadzieścia encyklopedii będzie, żeby przebrnąć przez cały dorobek grupy Q F S, która właśnie channelinguje Cassiopeia. No bo umówmy się, jeżeli są jakieś tam przekazy, że ktoś tam mówi, że nadajemy z jakiejś tam wymiaru siedemnastego ze źródła światła, promieni, które docierają, no to, to jakiś jest bełkot, nie przekazy. Jeżeli istoty się nie potrafią określić, kim one są, skąd one nadają, co sobą reprezentują, z jakiej są gęstości, no to takie przekazy no, można sobie po prostu podarować, a takich jest większość. Także no, naszym zdaniem najbardziej szanowane przekazy, najbardziej wiarygodne są to przekazy właśnie z tych dwóch, no trzech źródeł z szóstej gęstości. Więc po kolei powiem o tych planetach, po zdań kilka, jak Ra i Kasjopejanie to widzą. Więc no, w kolejności zacznijmy od, od Słońca i lecimy. Więc Merkury. O Merkurym Ra nic nie mówią. Nie, nie, nie zostali zapytani, być może nie są to, nie byłyby to istotne informacje.
No dalej mamy Wenus. No o Wenus jest sporo, nawet bardzo wiele, bo jak Ra sami mówią, to jest ich planeta matka. Oni tam wyewoluowali, stamtąd pochodzą.
Ale biorąc pod uwagę to, co mówią Kasypeanie, musieli wyewoluować tam i jeszcze zanim Wenus była w naszym Układzie Słonecznym, ponieważ według Kasypean Wenus jest przybyszem gdzieś z okolic Arktura, który zjawił się w naszym Układzie Słonecznym osiemdziesiąt tysięcy lat temu. Miał siedem przejść przez układ, powodując różne perturbacje, aż jego, jej, bo Wenus to jest ona, orbita się ustabilizowała. I co ciekawe, jest to jedyna planeta, która obraca się przeciwnie do pozostałych planet. Więc coś w tym może być.
No więc jak Ra piszą, ta ich ewolucja na Wenus dosyć gładko przebiegła. Oni w zasadzie się bardzo dobrze zharmonizowali z tą planetą, w ogóle pozytywnie się o tej planecie wypowiadają. Najdłużej tam egzystowali w piątej gęstości. Natomiast też pytanie padło, w jakiej gęstości jest teraz planeta Wenus. I tutaj Ra odpowiadają, że obecnie ona jest w zasadzie w szóstej gęstości, znaczy ma tą frekwencję wibracyjną szóstej gęstości, ale jeszcze jest piątą gęstością planety, planetą piątej gęstości. I już nie pamiętam, ale chyba, chyba tam zamieszkuje jakaś cywilizacja, która jest właśnie w piątej gęstości, czyli taka cywilizacja, która jest bez ciał. Mieszka obecnie na Wenus. No i może już nie będziemy się rozwodzić więcej o Wenus. Co tutaj dalej mamy? Mamy Ziemię. Ziemię pominiemy, bo do Ziemi to trzeba by i tak oddzielnie zrobić materiał. Dalej mamy Marsa. No o Marsie też jest sporo. No więc przechodzimy do tego Marsa. Mars był zamieszkałą planetą, póki nie zniszczyli Marsjanie swojej planety i zostali dokoptowani do nas. To mówiliśmy chyba w którymś z, z blogu. Ra mówią, że to miało miejsce siedemdziesiąt pięć tysięcy lat temu. No i tak zrobili rozpierduchę, że tutaj dokładnie rozpierdzielili atmosferę, że no nie, nie nadawała się planeta do zamieszkania, więc no niestety dziękujemy, do widzenia. Z tym, że do tych dat to nie, nie przywiązujmy takiej wielkiej wagi, bo Rasami mówią, że im bardzo trudno jest określić te daty, przełożyć to na naszą czasoprzestrzeń, u nich ten czas nie istnieje, więc no Potraktujmy to z przymrużeniem oka. Natomiast faktem jest, że ci Marsjanie byli negatywną cywilizacją trzeciej gęstości, no coś jak my i po prostu no, tak to się dla nich skończyło. No więc dalej, co po tym Marsie? Po tym Marsie jest, jest, a w zasadzie go nie ma, znaczy no, był, ale, ale nie ma. Mianowicie była tam pomiędzy Marsem a Jowiszem, jak twierdzą Ra, i Kasjopeanie też to potwierdzają.
Tak.
Planeta, planeta zwana, jak oni, to jest kilka różnych nazw.
Ra nazywają Martek, nie, Maldek, a Kasjopeanie Kantek.
Nie, Maldek. Tak, ale też inne nazwy funkcjonują. I tam rzeczywiście jest pas jakiegoś gruzu takiego, co lata między Marsem a Jowiszem. No i co to była za planeta? To też była planeta trzeciej gęstości i też negatywna i też się po prostu unicestwiła. No zaraz ktoś bardziej niż tak, tylko, tylko kupa gruzu została.
Nawet bardziej niż Mars, bo została z niej kupa gruzu tylko.
No zaraz ktoś powie, no jak to, tu się rozwalili, tu się rozwalili, no to jak to, to tak jest, że się rozwalają. No,
Tak to jest z cywilizacjami trzeciej gęstości.
trzecia gęstość właśnie tak, no to szczególnie...
Czego do, najbardziej namacalny przykład widzimy na naszej cywilizacji.
Tak, tylko my jeszcze nie mamy takiej kurna technologii, żeby rozpierdzielić planetę do, do cna, bo te bomby atomowe, czy wodorowe powiedzmy, jako najmocniejsza broń, to jeszcze jest ułamek tego, co można y, zrobić na przykład przy pomocy energii kryształów, energii dźwięków.
No i trzeba też wziąć pod uwagę, że nasza cywilizacja nie jest samodzielna, jest kontrolowana przez nadzorców, którym, którym może jest nie na rękę to, żeby ta planeta się unicestwiła, bo szkoda tracić hodowlę.
No, skoro tak się powiedzie, powodzi, no to trzymajmy planetę przy życiu. Nie pozwolimy nawet tych atomów odpalić, niech się po prostu tutaj nam produkują. Co więcej o tym Maldeku Ra piszą. Ra piszą, że dosłownie to była dewastacja, która zniszczyła ich biosferę, spowodowała rozpad. A to też nie, nie, nie działo się tak sobie, tylko po prostu wojenkę sobie zrobili. Zrobili sobie wojenkę i rozpiździli w następstwie tego planetę. Mówią Ra, że oni już technologię rozwinęli do granic. To była po prostu już maksymalnie rozwinięta technologia, no i efektem czego mamy rozbitą planetę. Taką też ciekawostką, którą Ra podają, że Te istoty już po, po prostu no, tak pojechały po bandzie, że wylądowały w jakichś niższych płaszczyznach astralnych, gdzie, jak Ra piszą, byli jacyś pielęgnowani, tacy przywracani, że po prostu no, konkretnie zaszkodzili nie tylko planecie, którą rozwalili, ale także samym sobie. I najpierw ta karma musiała być jakoś złagodzona, żeby oni w ogóle mogli powrócić w ten cykl ewolucji.
Te dusze były uwięzione w, z tego co pamiętam, jak, jak to oni nazwali, Knot of Fear, czyli węzeł strachu, czy coś takiego. No czyli, nie wiem, można to zinterpretować tak, że jakoś bardzo obniżyły się ich wibracje i trudno było do nich dotrzeć. Z, z, obniżyły się w kierunku strachu.
No, być, być może tak było. No, popatrzmy na to ich oczami. Rozpiździliśmy, kurna, wszystko, czego się dorobiliśmy, kurczę.
Cały, cały świat na, nasz wyleciał w powietrze.
Cały, no, cały wyleciał w powietrze i oni mówią, że potem musieli na płaszczyznach astralnych pracować nad tymi bytami, duszami, żeby one w ogóle mogły jakoś tą karmę kontynuować. No ale i takie rzeczy widać się we wszechświecie zdarzają. A, tutaj jeszcze Donna Elkins dopytuje, co by było, gdyby nie rozwalili tego Maldeka, bo oni już tam wysoko w tej trzeciej gęstości byli, że Ra mówią, że najprawdopodobniej byłoby to mieszane żniwo, że trochę by przeszło do czwartej gęstości, w służby sobie, trochę w służby innym, ale mówią, że ogromna większość by powtarzała trzecią gęstość, że po prostu nie, nie, nie dorośli, żeby przejść do czwartej gęstości, o czym świadczą ich czyny. No dobrze, no lecimy dalej z tego Kanteka, Maldeka, jak to kto woli nazywać, co dalej mamy? Ma dalej mamy Jowisz. O, o Jowiszu Ra nic nie piszą. Po Jowisz,
Znaczy trochę jest, ale to są rzeczy mało istotne.
po Jowiszu mamy Saturn. No tutaj jest wzmianka i to w kilku sesjach, ale generalnie Ra mówią, że jest to bardzo tak jakby, no nie wiem, pozytywna planeta. Mówią coś o jakichś rozwiniętych polach magnetycznych i tam są istoty, ale to nie są jakieś tam rdzenne istoty, które niby ochrania, ochraniają nasz system. To w innych sesjach Ra o tym mówią, myśmy też o tym mówili w którymś z blogów, że tam jest tak jakby Rada Saturna, czyli jakieś tam wyżej rozwinięte istoty, z której z piątej gęstości, czy z szóstej nawet, które
Z szóstej.
jakby strzegą naszej planety, że każdy, kto tam chce do nas się dostać, to musi tam do nich się zameldować, oni albo wpuszczą, albo nie wpuszczą.
Kto się chce dostać spoza planety. No a po co oni to, to strzegą?
Spoza planety, spoza układu naszego.
Po to, żeby przestrzegać kwarantanny, po to, żeby wolna wola była jak najbardziej przestrzegana. Można mieć co do tego masę zastrzeżeń, no ale tak podają Ra.
Po Saturnie lecimy do Urana. O Uranie jest wzmianka Ura i mówią, że to jest planeta pierwszej gęstości, która powoli, slowly moving through the first density and i, i, i ma potencjał, żeby przejść przez wszystkie gęstości, czyli to jest obecnie planeta pierwszej gęstości, ale ona w, w przyszłości, tak jak my postrzegamy czas, będzie także innymi gęstościami, wszystkimi gęstościami, jak Ra piszą, czyli to tak jakby przy, przygotowany jakiś taki background, podłoże pod przyszłą planetę. Być może jak my rozpiździmy swoją planetę, to już Uran będzie gotowy, żeby przenieść nas na Uran. No i tak może być. No i dalej, dalej mamy Neptun i Pluton i tutaj nie ma już nic u Ra. Także my jesteśmy w zasadzie jedyną trzecią gęstością, która w naszym układzie słonecznym egzystuje, ale przeważnie tak zawsze jest. Tak są utworzone układy, że trzecia gęstość w danym układzie jest jedna. Mało kiedy, rzadko spotykane jest, że są dwie trzecie gęstości w danym układzie, bo po prostu trzecia gęstość jest skazana na izolację, na ewolucję w obrębie planety. Nie, nie może mieć wpływów innej trzeciej gęstości. Zresztą no, można sobie przewidzieć, jakby na, na Marsie była inna trzecia gęstość, to co byśmy z, zamiast y, y, satelit sond posyłali na Marsa bomby i, i Marsjanie na nas bomby i, i, i tak trzecie gęstości po prostu nie mogą współistnieć obok, obok siebie.
No możliwe jest też, żebyśmy się dogadali, ale jest to opcja mniej prawdopodobna. No generalnie trzecia większość ma największą wartość merytoryczną, jak się rozwija sama w izolacji. Dla źródła ma wartość. Najwięcej mu daje odpowiedzi, kim jestem i jaki jestem. No ale że są tacy, co się mieszają, to są to tacy z drugiej strony, którzy się mieszają. I tak to wszystko się równoważy. Poczynając od trzy D, kończąc do siedem G, gdzie jest jednością.
Ale o jakim mieszaniu mówisz, bo tu zgubiłem wątek.
No, nasza trzecia gęstość jest kontrolowana przez S T S-ów z czwartej gęstości. Ale są tacy, którzy próbują im psuć szyki z ich gęstości.
Czyli mieszają się gęstości, tak, że zawsze przy niższej gęstości, no nie zawsze, ale może przy niższej gęstości kręcić się wyższa gęstość, która ją Tak jak w naszym przypadku kontroluje, tak?
No tak, jedni się starają kontrolować, drudzy współpracować, ale żeby mogli współpracować, musi być ktoś w tej trzeciej gęstości, kto zaprosi ich do współpracy.
No tak, więc zapraszamy.
Bo tam, bo ci drudzy, sorry, że przerywam, przestrzegają wolnej woli, w przeciwieństwie do tych pierwszych, którzy manipulują. I taka jest rywalizacja, taka gra w szachy, która ciągnie się przez wszystkie gęstości aż do siedem, gdzie, gdzie nie, do siedem D, gdzie nie ma żadnej rywalizacji, gdzie wszystko jest jednością.
No tak, także zapraszamy do współpracy wszystkie wyższe gęstości, które by chciały pomóc w tym lesie tumanów, ten las tumanów jakoś wyżej pociągnąć. No ale z tego co widać, to chyba bardziej ci negatywni sobie upatrzyli naszą planetę.
No i można powiedzieć, że są do przodu. Ich wpływy są większe. No co widać od setek, a nawet tysięcy lat. Ale podobno, podobno, nie mówię, że tak będzie, ale różne proroctwa i, i inne channelingi mówią, że to się ma skończyć. A czy tak będzie, zobaczymy. Przyszłość nie jest wyryta w kamieniu, wszystko się waży właśnie w obecnych czasach.
No,
Dobra, już prawie dwadzieścia minut.
no dobrze, także dzisiaj tyle o planetach w naszym Układzie Słonecznym. Oczywiście jest więcej informacji, że ten, ten układ nie zawsze tak wyglądał i nie zawsze tak było. Było tych planet więcej, one się przemieszczały. Spoza nas, niektóre spoza naszego układu przybyły. No można by też powiedzieć o Księżycu, bo to też taka niby planeta, to jest największy księżyc, jaki w naszym układzie jest, ale to za dużo by było gadania o tym Księżycu.
Jeszcze mogę dodać tak, jako ciekawostka pro, po księżyca, że dwa księżyce Marsa według Cassiopean, czyli Phobos i Deimos, yy, według Cassiopean yy, to zakamuflowane bazy obcych. A i na Marsie też są ich bazy. No ale gdzie ich nie ma w tym układzie.
No gdzie ich nie ma, no na Marsie to, to tam się w ogóle cuda dzieją. A ja jako ciekawostkę też mogę dodać, że Ra mówią, że o tym Marsie, że Mars przechodzi proces uzdrawiania i będzie jakby planetą, która będzie być mogła zamieszkana w przyszłości.
No ale to potrwa szmat czasu, chyba że Ziemianie ją wcześniej skolonizują i zrobią tak zwaną terraformację, czyli uzdatnią ją technologicznie.
No tak, tylko chyba Ra mówi właśnie o tym healingu. To, to jest na zasadzie jakiejś większej inwestycji, większych energii, większych mocy, że ta planeta po prostu ma się odrodzić i, i odegrać jeszcze jakąś ważną rolę w naszym układzie słonecznym. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wszak y, świadomość y, jest wieczna, także prędzej czy później przekonamy się,
Jaki będzie wynik, przynajmniej w tej linii czasu.
przynajmniej w tej linii czasu. Dziękujemy dzisiaj za uwagę. Zapraszamy na nasz następny materiał. Ra. Do usłyszenia.